Rozmowa poranka.
13 minut po godzinie 8 w studiu Radia eM ksiądz Łukasz Gaweł, proboszcz parafii katedralnej, Katedra Chrystusa Króla w Katowicach. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Księże, ten weekend będzie bardzo intensywny w Katedrze Chrystusa Króla. To zacznijmy od wydarzenia, które może nieco dalej, czyli w niedzielę. Będziemy obchodzić pierwszą rocznicę beatyfikacji księdza Jana Machy. To jest taki naturalny moment na to, żeby podsumowywać, co się działo przez ten rok. To zaprzyjaźniliśmy się z księdzem Janem Machą, błogosławionym księdzem Janem Machą.
Oczywiście, to wydarzenie bez precedensu. Po raz pierwszy w historii archidiecezji katowickiej beatyfikacja odbyła się w naszym kościele lokalnym. Bardzo cieszymy się, że właśnie w matce wszystkich kościołów archidiecezji katowickiej, w katedrze, taka beatyfikacja miała miejsce. Staramy się oczywiście Panu Bogu dziękować każdego dnia za przykład świętości Jana Machy. Bardzo autentyczna postać, bardzo dzisiejsza, bo przecież autentycznie zaangażowany w wiarę, w dzieła miłosierdzia kapłan jest wyśmienitym przykładem, tym bardziej nieopodal katedry istnieje seminarium duchowne, a więc dla kleryków idących w kierunku kapłaństwa to nie tylko patron, ale również żywy przykład życia. Obok tego kult. Bardzo nam zależy, żeby nie tylko wspominać Jana Machę, ale również za jego orędownictwem modlić się, zanosić nasze prośby ku niebu i po prostu by stanowił żywy przykład dla ludzi młodych, dla tych, którzy szukają drogi życiowego powołania i dla tych, którzy pragną autentycznie żyć miłosierdziem chrześcijańskim.
W katedrze, jeżeli wejdziemy do katedry, to możemy zobaczyć relikwie księdza Jana Machy, możemy zobaczyć obraz, czy jest odwiedzany. Tam właśnie są osoby, które przychodzą specjalnie do katedry po to, żeby się pomodlić w tym miejscu.
I jak najbardziej, tak. Od samego początku pomyśleliśmy, że dobrze byłoby w katedrze katowickiej utrzymać kult błogosławionego. To niezmiernie ważne, żeby on nie odszedł z naszej pamięci, z życia codziennego kościoła lokalnego. I faktycznie mamy tam obraz beatyfikacyjny, mamy relikwie, o których pani wspomniała. Przy nich zatrzymują się osoby, które przybywają do katowickiej katedry, aby adorować Najświętszy Sakrament, bo taką możliwość mamy przez cały dzień. Tam też w tej kaplicy, bo relikwie znajdują się w kaplicy Najświętszego Sakramentu, zatrzymują się osoby, które przed chwileczką odbyły spowiedź świętą, które doświadczyły Bożego Miłosierdzia, a potem idą Panu Bogu podziękować. Co ciekawe, obok ołtarza pojawiła się niewielka urna, gdzie można składać intencje modlitewne. Zresztą nie tylko w ten sposób, bo istnieje też mail do janamachy@katowicka.pl, gdzie osoby spoza centrum archidiecezji mogą wysyłać intencje modlitewne. I w każdy pierwszy piątek miesiąca, to takie piękne zrządzenie nieba, mieliśmy w katowickiej katedrze mszę świętą celebrowaną o godzinie 12.
W intencji nowych powołań i o uświęcenie duchowieństwa. Pomyśleliśmy, że dobrze byłoby, gdyby kult księdza Jana Machy trwał, a zatem drugi kapłan odprawia mszę świętą w intencjach zanoszonych do Boga za wstawiennictwem nowego błogosławionego naszego kościoła lokalnego. Muszę Państwu powiedzieć, że w czasie ostatniej takiej celebracji wymieniliśmy ponad 40 intencji. Są wyrażane w różnych intencjach, w różnych językach, przez osoby w różnym wieku, bo to widać po charakterze pisma nawet. Bardzo się cieszymy, że ten kult trwa, że święty, błogosławiony Jan Macha dla nas jest osobą już świętą, po prostu nam towarzyszy i tam na wysokości nieba oręduje za nami.
Czyli nie ograniczają się osoby tylko do tego, żeby modlić się za kapłanów, mimo że ksiądz Jan Macha jest patronem naszych seminarzystów, ale proszą właściwie w każdej intencji.
Tak, tak. Te intencje są bardzo różne. Od intencji o dobre rozeznanie powołania życiowego, o znalezienie dobrego małżonka czy małżonki, przez modlitwy o zdrowie. Bardzo ciekawe wydarzenie. W czasie takiej mszy świętej zadzwonił telefon. Troszkę konsternacja nastąpiła, ale potem ta osoba przyszła nam powiedzieć do zakrystii, że oczekiwała na wyniki związane z chorobą nowotworową i w czasie mszy świętej otrzymała informację, że te wyniki są pozytywne. Także nie traktujemy tego jeszcze jako jakiegoś znaczącego cudu, ale to jest bardzo krzepiące, że osoby w różnych intencjach modlą się z pełną ufnością, nie tyle wobec nowego błogosławionego, bo to przecież on orędownikiem jest jedynie, ale z pełną ufnością wobec miłości, dobroci i wszechmocy Pana Boga.
Msza święta dziękczynna za tę beatyfikację będzie w najbliższą niedzielę i będzie ona również połączona z mszą świętą dziękczynną dziękczynną za stulecie ustanowienia administracji apostolskiej, bo o tym wydarzeniu również musimy przypomnieć.
Tak, trzy rzeczy zbiegają się w najbliższą niedzielę. O godzinie 12 serdecznie zapraszamy na mszę świętą pontyfikalną pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Wiktora. To będzie faktycznie dziękczynienie całej archidiecezji za beatyfikację księdza Jana Machy. Za nieco ponad 2 tygodnie obchodzić będziemy dokładnie 100 lat, rocznicę stulecia od momentu powołania administratury apostolskiej na naszych ziemiach. To jest taka konstrukcja kościelna, prawna, która poprzedza zaistnienie archidiecezji czy diecezji, a więc pełnoprawnego kościoła lokalnego. I Panu Bogu będziemy dziękowali właśnie za 100 lat istnienia administratury apostolskiej na naszych ziemiach. I faktycznie jest to również nasz katedralny odpust, który przyciąga do katedry Chrystusa Króla nie tylko parafian, ale i wszystkich archidiecezjan. Nasz kościół jest katedrą, kościołem biskupa.
A więc staramy się zawsze, żeby ten wymiar odpustu był nieco szerszy niż typowy odpust parafialny. Faktycznie ksiądz arcybiskup w komunikacie zaprosił przedstawicieli nowo wybranych rad parafialnych, zaprosił młodzież z różnych stowarzyszeń katolickich, a więc cieszymy się zawsze liczną obecnością nie tylko parafian, ale i archidiecezjan. I tą drogą najserdeczniej zapraszamy do katowickiej katedry na mszę świętą celebrowaną o godzinie 12 w najbliższą niedzielę. Chrystus Król, zbliżmy się do naszego miłosiernego Pana.
Wspomniał ksiądz proboszcz o młodzieży. Młodzież również w sobotę licznie odwiedzi katedrę, ponieważ 19 listopada w naszej archidiecezji przypada Światowy Dzień Młodzieży. On się zacznie w dwóch kościołach, a jego takim punktem kulminacyjnym będzie spotkanie i wspólna msza święta w katedrze.
Tak, papież Franciszek zaprosił młodzież z całego świata, aby właśnie w uroczystość Chrystusa Króla obchodzić święto młodzieży, by ta młodzież gromadziła się przy Panu Jezusie.
Co u nas trochę koliduje, dlatego ten dzień wcześniej.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. W naszym przypadku postanowiliśmy, że to święto ma się odbyć w dzień poprzedzający. Faktycznie ono rozpocznie się w dwóch kościołach, w kościele mariackim w Katowicach i w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Tam młodzież wysłucha konferencji. Bardzo ciekawe jest to, że te konferencje i te spotkania, te świadectwa będą sprofilowane. W kościele mariackim młodzież będzie rozmawiała o powołaniu do małżeństwa, do kapłaństwa, do życia zakonnego ze świadectwami odpowiednich osób. Natomiast w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła mowa będzie o dziele miłosierdzia. To jest jakiś znak autentyczności Kościoła każdego czasu, również naszych czasów. Tam dyrektor katowickiej Caritas będzie mówił, jak wiara może przetłumaczyć się na konkretne dzieła dobra. Tam też pojawią się świadectwa. I niejako posłani z tych dwóch miejsc młodzi wyruszą do katowickiej katedry. Tam o godzinie 14 pod przewodnictwem pasterza naszego kościoła lokalnego będą przeżywali Eucharystię, a więc to, co jest pełnią każdego tego typu spotkania. I na sam koniec zostaną posłani w świat, aby przed światem świadczyć o tym, że należą do Chrystusa, że są Jego świadkami, Jego apostołami. Zresztą trochę na wzór Maryi, która z pośpiechem wstała i poszła, aby pomagać swojej krewnej Elżbiecie. Tak zresztą zatytułowany jest tegoroczny Światowy Dzień Młodzieży. Z pośpiechem wstała i poszła. To jest jakiś znak dzisiejszych czasów. Powinniśmy nie tylko przeżywać wiarę w naszych wnętrzach, ale wyrażać ją w życiu społecznym, w dobroci, w miłosierdziu, w serdeczności wobec tych, których spotykamy na naszych drogach. Być może to jest jedna ze skuteczniejszych dróg ewangelizacji.
Pozostaje nam tylko zaprosić w takim razie Państwa w sobotę i w niedzielę. Wiele wydarzeń, wiele ważnych wydarzeń w naszej katedrze, a moim gościem był ksiądz Łukasz Gaweł, proboszcz katedry Chrystusa Króla w Katowicach. Dziękuję.
Pomimo chłodnego poranku bardzo gorąco pozdrawiamy. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Radio eM 107,6 FM.